Wczoraj słyszeliśmy od Jezusa, że świątynie, ludzkie bogactwo, układy państwowe mogą ulec zmianie. Jezus dzisiaj idzie dalej. Mówi także, że zmianom kruchości i załamaniom mogą podlegać także więzy rodzinne i przyjacielskie. No, możemy być zakwestionowani dosłownie przez wszystkich. Co zatem sprawia, że moje życie ma prawo być? Gdzie leży usprawiedliwienie mojego istnienia i mojej przynależności do Jezusa? Jest ono ukryte w Nim samym. Jezus mówi, dając nam dzisiaj obietnicę, że to On sam da nam słowo, które będzie w stanie przekonać nas samych, kim jesteśmy i dlaczego mamy prawo być. Jezus mówi o tym, że da nam słowo, które będzie Owocowało w nas mądrością, mądrością dającą siłę do stania stabilnie, do uznania prawa, do istnienia. Ta mądrość, którą Jezus nam chce dać, jest związana nierozerwalnie z Jego słowem. Prośmy dzisiaj o to, by Bóg przekonywał mnie swoim słowem. To On tak przemawiał w głębi mojego sumienia bym uznał że zależy od niego i ta zależność jest naprawdę uspokajająca